To już siódma odsłona Baru u Teresy. Mam na imię Tomek, to jest mój kolega Tomasi.
Również Tomek.
Witamy Was po tygodniowej nieobecności w ostatnim patchu. Co prawda tylko zostały dodane tablice rejestracyjne, więc pomyśleliśmy, że nie będziemy z tego powodu nagrywać kolejnego audiologa, bo najwyżej zajmowałby minutę waszego życia.
Góra.
<laughs> Dokładnie.
Jeżeli znalazłoby się miejsce dla pozdrowienia, to może dwie minuty byśmy dali radę, ale na siłę nie wciskali.
Być może. Ale harmonogram jest bardzo napięty. Dzisiaj będziemy przerabiać patch pięć dwadzieścia jeden. Krótko Tomasi rozpocznie dyskusję.
Krótko Tomasi, jedziemy po nowościach. Podobno zmieniony interfejs w kryjówce, spodziewałem się tam jakiejś drobnej rewolucji. Jak to było kiedyś na przykład z newsfeedem, w ogóle no, nowa sprawa i tak dalej, a tymczasem okazało się, że zmieniono czcionki, przemodelowano odrobinkę okienka u dealera samochodowego, no i to z nowego interfejsu to praktycznie tyle.
Można powiedzieć, że kosmetyczne zmiany. Zostały wprowadzone dwa nowe samochody za boosty. Pierwszy z nich to Ford G T, drugi Ford Escort, który jest jokerem tieru drugiego. Według mnie bardzo dobrze się spisuje na prostych trasach. Tomasi posiada te auta, więc może on więcej coś o tym powie.
Ponieważ to, że na prostych trasach nie wiem o co ci nie zrozumiałem sformułowania na prostych trasach. Na prostych trasach mógłby się spisać, spisywać dobrze.
Na prostej, w tym sensie.
A co, według ciebie nie potrafi skręcać? Czy jak?
Nie, mam dobre przyspieszenie po prostu.
Oj Tomek, jakiś trochę niedoinformowany jesteś i chyba nie czytasz, co się na forum dzieje. Ja coś czuję, że na propartach to w Escorcie to Lotus będzie srał po kątach, dosłownie.
Mam dobre przyspieszenie.
Po prostu trzeba po prostu ogarnąć troszeczkę przyhamowanie przed zakrętami i on po prostu zjada trasy jak chce. Także mówię, jestem zaskoczony po pierwsze, że ten samochód trafił do tieru drugiego. Jak przeczytałem newsa, to po prostu mogą obstawić stówę, że on wejdzie w T jeden i może z Silvią trochę powalczy, a tymczasem proszę bardzo, ląduje w T dwa, no i
Mierzę się z najlepszymi.
no i prawdopodobnie nowy król T dwa, no cóż. Wygląda jak wygląda, ludzie narzekają, ale to
Wygląda jak wózek z Kauflandu ten spoiler z tyłu auta. Naprawdę zabawny.
jest jeden bodykit bez tego spoilera, ale on ma z przodu taką kurde płytę jak pług śnieżny, także trzy osoby by się na nim mogły przejechać.
Do tieru trzeciego został dodany Ford G T, ta sama firma Ford. Bardzo przemyślane posunięcie ze strony jej i czarnego pudełka. Może Tomasi powiesz coś więcej o tym samochodzie.
No tutaj znowuż lekkie rozczarowanie, przewidywałem coś, co będzie nawiązywało walkę z B M K, tudzież z Murcielago nawet, no i Co do Murcielago to muszę, znaczy co do porównania z Murcielago to mogę powiedzieć, że Ford G T przyspiesza odrobinkę gorzej. Zrobiłem małego drag testa, tam na tej prostej w portach, czy tam w dokach, mówcie jak chcecie. No i kilka kilometrów na godzinę tylko wolniej, na wiele gorszych częściach, bo ciągle tego przyspieszenie ma naprawdę genialne. Tyle, że niestety no, skręcać tego nie nauczyli, ale do tego już niestety przywykliśmy w tej grze.
Teraz przejdziemy do poprawek. Co prawda dużo ich tutaj nie było, ale coś zawsze wprowadzili w tym patchu, nie jak tydzień temu.
Niby coś tam było, ale to było chyba tylko na liście, bo ja jakiejś poprawy gry znacznej nie dostrzegłem. Jak zwykle na samym szczycie listy poprawek widnieje poprawa stabilności klienta gry, ale to im trochę nie wyszło, ale o tym trochę później. Standardowo poprawa jakiegoś błędu z boostem, no bo jakże inaczej.
Tutaj mogę powiedzieć, że jeden z naszych kolegów miał tysiąc dwieście boostów, nie mógł kupić Gold Packa do T R u trzeciego.
Za tysiąc dwieście boostów właśnie, no i tak pozapełniał parę ładnych stron scrollowania w newsfeedzie informacjami o wygranej części, ale oczywiście części tych nie dostawał, bo ciągle miał błąd, który to błąd właśnie usunęli. Z poprawek praktycznie tylko jedna chyba działa prawidłowo i to praktycznie jedna pożyteczna poprawka w tym tygodniu. Radiowozy zniszczone w pościgach znowu się naliczają, to było chyba spieprzone od wprowadzenia Team Escape, o ile mnie pamięć nie myli. Zbierali się trochę długo, no ale dobrze, że wreszcie się zebrali i zrobili co trzeba. Tak się czaili do tego patcha trzy tygodnie chyba.
Lepiej późno niż wcale. Tyle dodam od siebie. I tutaj chciałbym teraz powiedzieć o stabilności klienta. Stabilność klienta może została poprawiona.
Stabilności, o niestabilności chyba.
Nie, stabilność może i została poprawiona, ale lagi w grze występują i to jest bardzo wyraźne do zauważenia. Są bardzo duże opóźnienia. Dzisiaj jeździmy sobie privy, privy jeździmy. Ja sobie zapraszam kolegów tutaj do privów i taka sytuacja.
Nerwy cię strzelają, że nikt nie wchodzi, a po prostu my kliknęliśmy, a to się nie wczytuje. I myśli, czy wejść do tego wyścigu, czy nie wejść do tego wyścigu.
Ja dodam tylko tyle, że nie mogłem od razu zapraszać kolegów, musiałem poczekać. No, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu to zostanie poprawione i teraz przejdźmy do konkursu.
W przyszłym tygodniu, Tomek jeszcze mówiłeś, w przyszłym tygodniu, myślę, że oni to... Może to przejdzie za dzień, dwa, bo dzisiaj ciągle jest jakaś informacja o problemach technicznych, także może coś tam im się pieprzyło, jak zwykle ktoś o kabelek zahaczył, wtyczka wyleciała i teraz nikt nie wie, która gdzie.
Na pocieszenie dodam, że konkurs o Team Escape'ie dzisiaj się rozpoczyna. Zasady już są przygotowane. O, krótko o zasadach Tomasy.
No więc jedziemy po dwóch. Do, dobierzcie się jakoś tam, znajdźcie sobie partnera, to raczej problem nie powinien być, bo się tam już po tym, co często na forum czytam, to się znacie dobrze.
Team play, panowie, team play.
I właśnie teamplay się liczy, bo nie chodzi tu o wygranie wyścigu tam w jak najkrótszym czasie, czy tam na multi, czy coś, tylko ma się się dobrać we dwóch i traskę home run.
Przejechać dowolnym autem tier drugiego w, na, w jak najkrótszym czasie. Czyli to nie liczy, nie liczy się tu czas ukończenia pierwszego zawodnika, tylko drugiego zawodnika.
Jeż- jeszcze nie będziemy gadać banalnie, że liczy się tylko dobra zabawa, bo i tak zapewne będzie jakieś spinanie i tak dalej.
No spinka jest zawsze, no ale to na to już nic nie poradzimy.
Oby, oby tego było najmniej.
Żeby zredukować spinanie do minimum. Zgłoszeń i tak dalej nie będziemy przyjmować na forum. Przyjmie, będziemy je zbierali na e-maila. E-mail zostanie później podany na forum.
Możecie jechać dowolną ilość razy, ale tylko jeden wynik przesyłacie do nas i jak to mówi mój ksiądz od bierzmowania, sorry Winnetou. <laughs>
Co do samych zgłoszeń, to dwa screeny z końca wyścigu od każdego gracza po jednym. Tak, żeby było jasne potwierdzenie i żeby było wyraźnie widoczny czas ukończenia i to, że power-upów nie użyliście, dlatego screeny od każdego.
Termin jest do dziesiątego maja, trwania konkursu od dnia dzisiejszego. Zwycięska para zostanie ogłoszona w środę jedenastego maja.
Najprawdopodobniej w audiologu.
Na zakończenie standardowo czekam na komentarze i opinie. Zapraszamy do oceniania oraz do subskrypcji naszego oficjalnego kanału na YouTubie.
YouTube po zwycięstwo. Z baru Teresy odmeldowują się
Tomek oraz...
Tomek.
No, siemanko.
Z Bogiem.
Jak wszyscy wiecie, moje auta nie są zbyt estetyczne, ale mi się... Nie, nie oglądam Manchesteru, coś robię.
Ja pierdolę. <laughs> Fail of the day. Jeszcze to zapisuję.
Nie.
Nie oglądam
Nie. Ale po co ja mam ten Manchester... Ale po co... Cicho. Po co ja mam ten Manchester oglądać, skoro ja wiem, że oni na pewno przejdą?
Manchester. Chuj to będzie.
Jak...
Nie, nie oglądam Manchesteru.
Co mówisz? Jak nic pewnego, przecież to wiadomo, że przejdą. No i co z tego?